Numer 6 Marcel Kapuściński. Numer 10 Szymon Ćwikliński. Numer 11 Adam Skiba. Numer 12 Bartosz Strażewicz. Numer 17 Mateusz Itri. Numer 24 Igor Lewandowski. Numer 37 Paweł Trytus. I z numerem 91 grać będzie Bartosz Mroczek. Trenerem naszej drużyny jest pan Roman Skrzecz, a jego asystentem Dawid Malinowski. A zatem dziś nasz rywal, jak i my pewnie z podobnym celem, z wygraną oba zespoły w tym sezonie mierzą w to i myślą o tym, aby awansować do pierwszej ligi. Szanowni Państwo, sponsorem tytularnym drużyny Żubry Chorten Białystok jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Chorten. Posiada. Szanowni Państwo, w hicie drugiej ligi lider lepszy od wicelidera, Żubry Chorten Białystok wygrywają 103-83. Wielkie brawa dla naszych zawodników. Dziękujemy drużynie z Legionowa za świetną sportową rywalizację. Dziękujemy kibicom z Legionowa za obecność na tym spotkaniu. Szanowni Państwo, 16. mecz, 16. zwycięstwo Żubrów Białystok, niepokonani w grupie B drugiej ligi. I oby ta piękna przygoda z serią wygranych trwała jak najdłużej. Za tydzień mecz wyjazdowy z AZS AWF Warszawa, a 15 stycznia w tej hali o godzinie 18 Regate Derby z KKS Tour Basket Bielsk Podlaski. Dziś to wszystko. Jeszcze raz wielkie brawa dla zwycięzców. Żubry Chorten Białystok wygrywają 103-83.
No chłopaki, czadu. Czadu, czadu, chłopaki, chłopaki. Chłopaki, czady. Czadu, czadu, chłopaki, czadu, chłopaki. Czadu, czadu, tak dalej. Cześć chłopaki. MVP. MVP jesteś, młodziaku. Młodziaki.
No jasne, dawaj, ej.
Dawaj.
Dobra, zaraz się... Dobra, dawaj, czekaj. O! Dawaj. Ekstra, do zobaczenia w następnym meczu.
No, młodziaki, super.
No, dziękujemy panie
Super, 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 super.
Wasza jest naprawdę dobra. Jak wy to czujecie taką stronę?
No, czujemy, że naprawdę jesteśmy mocni, ale no nie możemy też popadać w optymizm, bo to jednak dopiero początek, ponieważ mamy na wyższe cele, jakim jest awans i no na pewno nie można się też, nie wiadomo jak szczycić tym, że zajmiemy tu pierwsze miejsce, bo później łączymy się z innymi grupami i wtedy zaczyna się prawdziwa gra.
Jeszcze jedno pytanko. Próbowaliście w tabeli Jak utrzymasz motywację przez te ostatnie mecze rundy rewanżowej?
Ja przeprowadzę.
No bo wiadomo, no potem na pewno przyjdzie, ale teraz jak
Zgadzam się, że jest trochę ciężej. Z zespołami, powiedzmy, którymi gramy z niższych miejsc tabeli, no trochę ciężej się zmotywować na te mecze, no ale jednak jesteśmy profesjonalistami, więc musimy się motywować. Trener też tak na nas działa, żebyśmy byli zmotywowani w każdym meczu. A mecze z czołówką, no to myślę, że nawet nikt nie musi nas motywować, bo zdecydowanie każdy chce wygrywać.
Tak jak dzisiaj, że czasami nawet z tymi zespołami z dolnych rejonów tabeli męczycie się bardziej niż
No tak, to właśnie jest przez to, że dzisiaj każdy był zmotywowany na 150%, także ta gra wyglądała bardzo. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Dzisiejszy mecz, mecz na szczycie, mecz tej rundy rewanżowej, zdecydowanie wygrany. Wszystko było tak, jak trener sobie obmyślił przed tym spotkaniem.
To nie jest tak, że obmyślaliśmy. Pewne warianty były obmyślane, były przeanalizowane, byliśmy przygotowani, na niektóre w trakcie musieliśmy odpowiadać. Dla mnie najważniejsza rzecz w tym wszystkim, w całym tym meczu była ta, że każdy zmiennik, który wchodził z ławki, dawał dodatkową jakość, w szczególności w obronie. I wtedy naprawdę łatwiej się gra zespołowi, jeżeli każdy dokłada cegiełkę. Trudno jest wychodzić z ławki i ja mam szczególny szacunek do zawodników, którzy wychodzą z ławki.
Bo to jest trudniej się gra i wówczas nierozgrzani są i tak dalej. Natomiast w dzisiejszym meczu każdy, który wszedł z ławki, dołożył bardzo dużo do wartości zespołu i ja jestem z tego naprawdę bardzo zadowolony.
Trenerze, czy to też mówi o tym, jak jesteście też mocni i to, co pokazują wyniki, że ta ławka daje właśnie też dobrą zmianę, że ten skład jest szeroki.
Tak, no na początku sezonu troszkę było węziej, teraz mamy już taki skład pełny i myślę, że każdy z zawodników jest przygotowany na to, żeby wyjść i grać i to dzisiaj pokazali, zarówno ci z ławki, jak i oczywiście ci startowi. Ja jestem z nich dumny.
Dzisiaj ten mecz przy też dużej ilości kibiców był też chyba tak dla was emocjonalnie bardzo ważny. To było widać chociażby po tym, jak się cieszyliście też ze zwycięstwa.
Myślę, że każdy z zawodników, ale myślę, że również kibiców ma świadomość tego, jaki zespół do nas przyjechał, bo zespół z Legionowa, są tam zawodnicy, którzy grali w Ekstraklasie, pierwszoligowcy, więc to jest naprawdę bardzo dobry zespół. Natomiast do każdego meczu przygotowujemy się jednakowo. Ja się bardzo cieszę, że bronimy, biegamy, a do tego jeszcze dokładamy jakość indywidualną i dlatego są efekty.
Zbudowana drużyna przez trenera od początku, czy to było tak, no bo tutaj jak patrzy się na wyniki, no to ona od początku była mocna, wszystko wygrywacie, a jak z pana perspektywy, bo widać, że tej jakości też gry chyba przybywało.
Tak, wspólnie z prezesem Zaniewskim skonstruowaliśmy, zebraliśmy bardzo dobrych, przede wszystkim intelektualnie i osobowościowo zawodników, którzy wiedzą, po co tu są, w 100% angażują się we wszystko to, co wspólnie robimy i to daje.
Trudna sztuka zapewne teraz zadanie przed panem i pana zawodnikami, żeby utrzymać czy też rozwinąć to, bo jesteśmy tak naprawdę dopiero na półmetku sezonu zasadniczego, a jeszcze potem wiadomo są play-off.
Oczywiście to nie jest koniec ligi, jesteśmy w trakcie, do każdego meczu musimy się przygotowywać. Ja mam takie wewnętrzne przekonanie, że możemy grać jeszcze lepiej, są jeszcze rezerwy. Postaramy się tak prowadzić zespół, żeby w maju funkcjonował jeszcze lepiej.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
To bardzo dobrze myślę, bo jeżeli nie będziemy mieli jakichś, jak nazywa przyziemieni, jakichś takich upadków, to Najprawdopodobniej dowieziemy pierwsze miejsce rundy zasadniczej do końca. Później, wiadomo, skutkuje to nastawieniem, lepszym nastawieniem w play-offach. Także to było bardzo ważne spotkanie. Rekord frekwencji, olbrzymie zainteresowanie publiczności, wspaniała publiczność, dopingująca, publiczność z Legionowa. To jest święto sportu, koszykówki, serce mi się raduje.
Bardzo fajne widowisko. Dzisiaj też dużo tej radości było widać z gry.
Tak, zawodnicy byli bardzo zmotywowani, w to nie wątpiliśmy, wspólnie rozmawiając z trenerem, że dadzą z siebie wszystko. Mieliśmy kłopoty zdrowotne w tej przerwie, powiedzmy świąteczno-noworocznej. Mały szpital, kilku zawodników chorowało dłuższy czas i obawialiśmy się, czy sprostają fizycznie tak szybkiemu spotkaniu, ale jak widać po wyniku zrobili to fantastycznie.
Czy praca trenera to jest duża zasługa w budowaniu tej drużyny, ten tor, który dzisiaj widzieliśmy i ta moc wypływa z pracy trenerskiej?
Oczywiście, oczywiście, no, to trener ma decydujący głos przy organizacji i budowaniu tego zespołu. No, też trzeba mieć, powiedzmy, szczęście, bo czasami oglądamy, analizujemy zawodników poprzez statystyki, jakieś scouting, takie rozmowy trochę z osobami, z którymi mamy kontakt, z tym zawodnikiem, ale tak naprawdę to się wszystko pokaże w praniu, czyli tak. I wydaje mi się, że ten zespół, po prostu ci chłopcy chcą mieć sukces, chcą awansować do pierwszej ligi i robią wszystko. Serce w głowie przelane znakomicie.
Dzisiaj patrząc też właśnie to, że tą siłą była też ławka, zmiennicy, którzy wchodzili z ławki. Ja zawsze myślę, że to też jest zasługa trenera, że on potrafi zmotywować tych zawodników często drugiego planu na tyle, że oni wchodzą, dodają wartości drużynie.
Tak, oczywiście. Każdy ma swoją rolę i ta rola jest przypisana każdej pozycji, każdemu zawodnikowi. I ci chłopcy, świetne wejście Igora Lewandowskiego, fantastycznie. Po prostu każdy, który wchodził, to dawał taką doskonałą zmianę. Dlatego widzimy to w wyniku końcowym.
Na początku 2025 roku można śmiało powiedzieć, że cel jest realizowany.
Tak, w 100% jest cel zrealizowany. Mieliśmy takie podsumowanie pierwszej części sezonu po 15 spotkaniu wewnętrzne, klubowe i w pierwszych słowach, którymi zwróciłem się do zespołu, do sztabu trenerskiego, to była po prostu podziękowanie za zrealizowanie zadania w 100%.
Dziękuję. Powodzenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Czyli